Dzień dobry Państwu. Nazywam się Agnieszka Bagieńska-Petryka i chciałam Państwa serdecznie powitać na, na dzisiejszym szkoleniu. Przed chwilą słuchałam fragment wywiadu z ministrem pracy i rodziny i rozważane są nadal takie rozwiązania, aby pracodawcy mogli pytać pracowników o certyfikat COVID w pracy, o szczepienia, dlatego że dotychczas jakby w, w Polsce nie zostało to uregulowane. Są też przepisy RODO, które mówią, że pracodawca nie powinien gromadzić nadmiernych danych i tak naprawdę nie ma oficjalnej, nie ma podstawy prawnej do tego, aby pracodawca mógł pytać pracowników, drogi pracowniku, czy jesteś zaszczepiony, czy nie jesteś, ale właśnie minister pracy, rodziny wspominał dzisiaj, czy mówił dzisiaj, że takie propozycje nadal są rozważane i być może zostaną wdrożone do polskiego systemu prawnego. I ostatnim zagadnieniem, o którym chciałam Państwu dzisiaj powiedzieć, to będzie o tym, czy pracodawca może, czy pracodawca może pozbawić zaszczepion-, niezaszczepionych pracowników nagród rocznych i premii. Czy to jest prawidłowe? Czy pracodawca w ogóle ma jakąkolwiek formę motywowania, motywowania pracowników, motywowania pracowników do tego, żeby się zaszczepili. Także to są, to są zagadnienia, o którym, o których dzisiaj, o których dzisiaj Państwu chciałam powiedzieć. Czy pracodawca może pozbawić premii, premii niezaszczepionych pracowników? Były takie sytuacje, o których słyszano, o których pisały gazety, na przykład, że pewien dyrektor szpitala pozbawił premii niezaszczepionych pracowników, czy zapowiedział, że pozbawi premii niezaszczepionych pracowników i wskaźnik zaszczepienia z sześćdziesięciu kilku procent wzrósł do dziewięćdziesięciu, nie wiem, siedmiu procent, tak? Pytanie tylko, no bo papier jest cierpliwy, póki nikt tego jakby nie zaskarży, papier jest, papier jest cierpliwy i, i, i zniesie wszystko. Natomiast, proszę Państwa, czy to nie było przypadkiem działanie dyskryminujące, tak? Macie tutaj Państwo zacytowany artykuł siedemdziesiąt siedem ze znaczkiem jeden Kodeksu Pracy, który mówi, że warunki wynagradzania za pracę i przyznawania innych świadczeń związanych z pracą ustalają układy zbiorowe pracy lub też, proszę Państwa, regulamin wynagrodzenia, wynagradzania, a mniej niż A, a jeżeli jest to mniejszy pracodawca niż pięćdziesiąt osób, to może wprowadzić regulamin wynagradzania, jeżeli organizacja związkowa wystąpi z wnioskiem, wystąpi z wnioskiem o ustalenie, o ustalenie takiego regulaminu. W takim regulaminie czy w innej regulacji obowiązującej u pracodawcy też można ustalić inne świadczenia związane, związane z pracą, również właśnie premie, prowizje, nagrody, dodatki do wynagrodzenia. Natomiast proszę Państwa, czy pytanie jest, czy to, czy sam fakt, że o premiach decyduje pracodawca, oznacza, że wolno mu zabrać premię pracownikowi, który nie zaszczepił się przeciwko COVID? Nie powinien, proszę Państwa, ponieważ premia ma charakter wynagrodzeniowy, czyli jest konsekwencją oceny zaangażowania pracownika w realizację obowiązków pracowniczych, a szczepienie takim czynnikiem świadczącym o zaangażowaniu w realizację, w realizację obowiązków pracowniczych nie jest. Ponieważ mamy przepis artykułu sto dwanaście Kodeksu Pracy, na podstawie, który mówi, że pracownicy mają równe prawa z tytułu jednakowego wypełniania takich samych obowiązków, zatem ona jakby mówi o tym, że pracodawca powinien traktować wszystkich pracowników równo, a podstawą do kształtowania praw w ramach stosunku pracy jest właśnie świadczona praca. Natomiast przepisy prawa pracy nie zabraniają pracodawcy przyznawania bonusów, czegoś dodatkowego opartego na inne kryteria. I takim kryterium czy nagrody może być właśnie zaszczepienie się. Czyli nie ma przeszkód prawnych, proszę Państwa, aby pracodawca wprowadził na przykład jednorazowe świadczenie, czyli bonus dla pracowników jakby zaszczepionych w ramach promocji, promocji postaw prospołecznych. Natomiast były też pomysły, a kiedy wydanie, pyta pani Kornela, Kornelia, przepraszam. Jedno krótkie pytanie, kiedy pojawi się nowe wydanie Kodeksu Pracy z tymi wszystkimi zmianami? To znaczy tak, to, to o, o czym teraz mówię, o szczepieniach, to jest stan aktualny, tu zmian nie będzie. Jeśli chodzi o składki Z U S, to te zmiany już obowiązują odpowiednio od osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego, jeżeli chodzi o urlop, wakacje na zwolnieniu lekarskim lub malowanie mieszkania. Jeżeli chodzi o no, przerywanie okresu zasiłkowego, to od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a te rozwiązania, proszę Państwa, dotyczące urlopów i tej dyrektywy Work-Life Balance dla osób, które opiekują się małymi dziećmi, powinny się znaleźć w polskich przepisach prawa pracy nie dalej niż drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, bo do tego nas zobowiązują przepisy unijne. Natomiast Jak Państwo pozwolą, jeszcze skończę o tych nagrodach dla osób zaszczepionych. Czy dopuszczalne jest przyznanie dnia wolnego, na przykład takiej gratyfikacji dla osób, które się zaszczepiły? Nie, proszę Państwa, dlatego że wprowadzenie tego dnia wolnego oznaczałoby, że pomimo zmniejszenia wymiaru czasu pracy, pracownik otrzymuje niepomniejszone wynagrodzenie, czyli otrzymuje wynagrodzenie wyższe dla pracownika, który się nie zaszczepił. A, a to jakby narusza tą zasadę równości, czyli powinno, może być uznane za dyskryminację niezaszczepionego pracownika. I też właśnie ostrożnie podchodziłabym do kwestii premii, bo to jest element wynagrodzeniowy. Natomiast i pozbawienie, natomiast w ogóle pozbawienie pracownika niezaszczepionego premii jest dyskryminacją ze względu, ze względu na brak szczepienia i dlatego pracodawca nie powinien napisać w regulaminie, że premia nie należy się pracownikom, którzy się nie zaszczepili, bo wówczas dzieliłby pracowników na kryteria zewnętrzne niezwiązane z pracą, tak? Więc zawsze, proszę Państwa, pracodawca może przyznać nagrodę, nagrodę, która jest totalnie uznaniowa i może być niezwiązana z, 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 jakby z poziomem czy z oceny zadowolenia pracodawcy z poziomu, z, z pracy świadczonej przez pracownika, czyli odrywa się od oceny pracy świadczonej przez pracownika. Nagroda jest uznaniowa, a właśnie pracodawca może jakby, tak mówiąc kolokwialnie, proszę Państwa, przyznawać, przyznawać taką premię za dołożenie się do, do bezpieczeństwa pracy. Także dziękuję bardzo, bardzo za uwagę dzisiaj i mam nadzieję do zobaczenia, do zobaczenia dwudziestego czwartego. Do widzenia.